Dzień dobry. Więc mamy już dzień dobry. Cześć Ula. Co słychać? Wszystko w porządku? Dobrze się spało? Chyba dobrze. Cześć Piotruś, jak się spało?
Dobrze.
Więc nie wiem, czy wiecie, ale jestem właścicielem takiej oto firmy. Nazywa się Miromax Media, ale o tym nie mówię głośno, bo nie ma tutaj nic ciekawego, o czym warto byłoby mówić. Natomiast tak jak Chmurowisko zajmuje się tematami związanymi z chmurą publiczną, tak z Miromax Media, czyli ciemna strona mnie, zajmuje się marketingiem online. Co, co wszystko jest jednością, ale to tak dwie strony, taki ten two-face, Scarface. W tej chwili jest tak, że duża część mojego dnia jest związana z pracą. Z racji tego, że startuję swój biznes i dużo robię rzeczy, na przykład wczoraj zacząłem bardzo wcześnie rano, skończyłem swoje prace dość późno. Natomiast są takie trzy główne rzeczy, które mi zabierają czas, którego mam bardzo mało i który mija mi cały czas. Czyli praca kreatywna, czyli na przykład gdy tworzę coś, tworzę szkolenie, tworzę webinary, tworzę wpisy, cokolwiek, gdy coś tworzę. I to jest czas, który muszę mieć, aby nie był przerwany. Jeżeli mi się on przerywa, to mam z tym problem. Czyli jak potrzebuję osiem godzin na zrobienie czegoś i zaczynam robić to przez dwie godziny, następnie przypominam sobie, albo coś mi przypomina, jakieś narzędzie do przypominania, że za chwilę mam jakiś telefon, na przykład za godzinę od końca tego czasu, to wszystko zaczyna się sypać i tutaj myślę o tym tele- Tutaj myślę już o tym telefonie, co zrobić, jak się przygotować, tu mam telefon, potem mam jeszcze jakieś inne rozważania o tym, co się stało, albo po prostu... Natomiast nie mogę już wrócić do takiego szybkiego stanu pracy, więc staram się, żeby te bloki pracy, które są tutaj, były jak najbardziej stałe i ciągłe. No i teraz mamy rzecz drugą i rzecz trzecią. Rzecz druga, e, oprócz tych rzeczy kreatywnych, to, to jest dostarczanie tej pracy, czyli tak jak wczoraj cały dzień konsultacji u klienta. I rzecz trzecia to są telefony i spotkania z nowymi klientami, starymi klientami, kolegami, znajomymi, osobami, z którymi będę współpracował i tak dalej, i tak dalej. I trzeba to gdzieś wcisnąć. Natomiast jak będę to wciskał w miejsca, gdzie mam ciągle pracę, taką kreatywną do zrobienia, to tej kreatywnej pracy nie będę robił tyle, ile bym chciał, ponieważ godzinne spotkanie zabiera mi czasami aż trzy godziny produktywnego czasu, bo nie robię tego w takim ciągu po prostu. I jakiś czas temu, gdy zacząłem określać swoje zadania na blogu trzy poziomy kropka p l, to później określiłem sobie, hej tam Mireczku, a jakby twój wyglądał idealny dzień, tydzień, miesiąc i rok? Jakby tak mógł sobie zaplanować. No i pomyślałem sobie, hmm, dzień to spoko, chociaż to też już się zmieniło, więc muszę to zupdate'ować. Natomiast tydzień, no poniedziałek, wtorek, jakaś tam praca kreatywna, środa praca nad projektami, czwartek nowe inwestycje, piątek biznes, spotkanie z zespołem, zarządzanie firmą, strategia. I ostatnio pomyślałem, a co jakbym w ogóle wszystkie spotkania przerzucił na jeden dzień i zobaczył, jak to wszystko wyjdzie. Taki eksperyment. Więc dzisiaj jest dzień pierwszy.
Tak wygląda mój dzisiejszy dzień, dwudziestego pierwszego kwietnia. Zaczynam o dziewiątej, dziewiąta czterdzieści pięć, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, dwunasta czterdzieści pięć, trzynasta trzydzieści, czternasta. To są same spotkania i telefony. O piętnastej jadę wymienić opony, szesnasta, szesnasta trzydzieści, siedemnasta trzydzieści. To są cały czas kwestie związane ze spotkaniami, telefonami. Nie wszystko mi się udało. Wczoraj miałem jeden telefon, przedwczoraj miałem dwa takie dłuższe. Natomiast idziemy w dobrym kierunku, więc staram się wychodzić z założenia, że każdy z nas może zaprojektować swoje życie tak jak chce i jeżeli innym osobom to pasuje, a, a wszystkim osobom, którym zaproponowałem piątek, a nawet jedna mi zaproponowała też piątek, więc super się <laughs> złożyło. E, wszystkim się to spodobało, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie i jak będzie tydzień wyglądał. I postaram się kawałek tego dnia dzisiaj Ci pokazać razem z tymi osobami, z którymi się spotykam i z którymi rozmawiam. Więc szanowni Państwo, poznajcie Roberta. Dzień dobry, Robercie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Co u Ciebie słychać?
Po, pourlopowy rozruch, więc trochę ciężko, ale powoli do przodu.
Cześć, Robert. Więc Robert jest jednym z moich patronów, pracuje w dużej firmie, w bardzo dużej firmie. Ma też inwestycje w nieruchomości razem ze swoją żoną, którą też pozdrawiam. I fajny człowiek. Teraz lecę na spotkanie numer trzy i w drodze na spotkanie trzy będę miał telefon y, numer dwa. Telefon zakończony i mamy gościa.
Cześć.
Idziemy spożywać.
Idziemy.
Rafał, powiedz, czym się zajmujesz?
E, Jestem programistą.
Co programujesz, w jakim języku?
Aplikacje internetowe w Rubim.
Znasz Andrzeja Krzywdę? Wszyscy znają Andrzeja Krzywdę. I do kawiarni przychodzą wszyscy znani wielcy. Jak cię dawno nie widziałem, Cyprianie. Dzień mija w najlepsze? Michał, dzień dobry. Słyszałem, że biegniesz maraton w niedzielę.
No tak, tak.
Jesteś gotowy?
Nie, nie jestem gotowy.
Dzień dobry.
Witam cię serdecznie, hej.
Co u ciebie słychać? Gdzie jesteś?
W Rudzie Śląskiej obecnie.
Więc to jest Sebastian, jeden z moich wspaniałych patronów. Jak ci mija dzień?
Bardzo dobrze, mamy piękną pogodę, już nie śnieżną. Można się zabrać do biegania znowu.
Nie wiem, czy zauważyliście, Sebastian cały czas się uśmiecha. No i teraz czas na telefon. Telefon biznesowy. No ale to powiedz, masz coś może ciekawego w głowie już w tej chwili, czy w ogóle jesteś otwarty na całkowicie coś odjechanego ze mną? <laughs> Super. No. Dobra, rewelacja. Stary, dziękuję ci bardzo. Tobie również. Trzymaj się. Ciao. Pa, pa.
Chmury, może coś więcej.
Jasne.
I wróciłem do Nero, spotkanie biznesowe, ale z człowiekiem, z którym jeszcze nie spotykałem się biznesowo. Patryk? Patryk Leszczyński, panie i panowie. Więc, y, szanowny YouTubie, to jest mój wspaniały, dobry znajomy ze starych, dobrych czasów, Wojtek Lesicki. Dzień dobry, Wojtku.
Dzień dobry ci.
Co dobrego w Poznaniu?
No, same dobre rzeczy, jak to w Poznaniu. Musisz częściej nas odwiedzać.
No, ostatnio byłem dwa razy. <laughs>
Wiem, wiem, widocznie musisz częściej.
Dzień się powoli kończy. Tak więc dzisiaj cały dzień spotkań, telefonów, ale tylko po to, żeby właśnie teraz niektóre rzeczy, które nawet były na tych telefonach i spotkaniach, przeobrazić w to, co jest na poziomie pierwszym, u góry. Czyli w to, żeby poniedziałek, wtorek, środa, czwartek móc spokojnie pracować i dostarczać wartość dla firm, dla osób. Dodatkowo też cały czas w tym vlogu staram się pokazywać to, że my sami możemy projektować nasze życie tak, jak chcemy. Czyli jeżeli po prostu uznamy, że jeżeli będę miał jeden dzień telefonów i przez to będzie mi się efektywnie pracowało w dalszej części tygodnia, to zróbmy tak. Nikt nas nie trzyma. Jeżeli uznamy, że nieodpowiadanie na maile będzie lepsze dla wszystkich, dla nas, dla naszych klientów i tak dalej, to tak róbmy. Nie ma co się przejmować standardami, które narzuca nam świat, który często jest kierowany różnymi rzeczami, które nie mają związku z rzeczywistością. Należy patrzeć na to, jak my sami możemy się rozwijać, co możemy robić, stosując pewne haki, które z jednej strony mogą wyglądać jak coś dziwnego, a z drugiej strony po prostu są rzeczą, która pozwala mi potem w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek dostarczyć jeszcze więcej wartości dla firm, osób, dla Ciebie. Tak więc dziękuję Ci bardzo za Twoją obecność i widzimy się jutro. Jutro będzie fajny dzień. I promise.